Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Monica. Jest to najnowszy tytuł Daniela Clowesa, którego przedstawiać chyba nie trzeba, ale wspomnę takie tytuły jak Niczym aksamitna rękawica odlana z żelaza, Miotacz śmierci czy Patience. To są tylko niektóre <clears throat> z moich ulubionych tytułów tegożeż artysty, który no jest naprawdę dość mocnym nazwiskiem na komiksowym rynku. I teraz ponownie, jak we wspomnianych przeze mnie tytułach, Kultura Gniewu powraca z jego najnowszym dziełem. Komiks, który jest troszeczkę niepozorny, albo przynajmniej tak się wydaje, ale daje nam naprawdę bardzo dużo i dla mnie osobiście jest ogromnym zaskoczeniem. Lekko powiększony format, nie jest to taka zeszytówka, którą możemy kojarzyć, którą zawsze daję za przykład. Twarda oprawa, bardzo ładna okładka, bardzo ładnie wydana z błyszczącą poświatą tej naszej głównej bohaterki, tytułowej bohaterki. Grzbiet troszeczkę właśnie w stylu tegożeż artysty, lekko nazwałbym to pstrokaty. No i okładka, to już jest w ogóle coś niesamowitego. Totalny miszmasz, który niejednokrotnie właśnie zdobi jego oprawy, ale powiem więcej, ten komiks jest naprawdę w stylu Clowesa. Jeżeli otworzymy zawartość i już widzimy coś takiego, a zaraz chwilę potem niesamowita paleta barw i przeogromna ilość treści, naprawdę. Ten komiks, pomimo tego, że jak sobie tak przeglądamy te dolne cyferki, jest tutaj stron raptem 106. Powiem Wam szczerze, że to jest tylko zmyłka. To nie jest tylko 106 stron, to jest ogromna ilość do przeczytania, poznania i zwiedzenia. Komiks, który naprawdę zajmie nam cały dzień, aby go dokładnie przeanalizować, poznać i przede wszystkim przeczytać, bo jest naprawdę bardzo dużo tej treści, zawartej treści, która zwyczajowo opisuje historię, trochę taką biografię, autobiografię, nie wiem jak to powinienem inaczej jeszcze nazwać, właśnie naszej tytułowej Moniki. Od faktu, to znaczy faktem tutaj też jest to, że zaczynając czytać ten komiks, ja w ogóle zostałem bardzo zmylony. Mianowicie zaczyna się od opowieści, tu w ogóle mamy spis tej całej treści, ale zaczyna się od powieści Okopy, gdzie nie ma mowy o naszej bohaterce i zacząłem się zastanawiać, czy to nie są właśnie jakieś krótkie historie przedstawione Gdyż nie czytałem żadnych opisów, a widzimy, że tutaj nie ma żadnego wstępniaka, żadnej takiej podpowiedzi na okładce, jak ten komiks się prezentuje. Dopiero po przeczytaniu lektury przeczytałem opisy w internecie i zrozumiałem właśnie sam ten sens i tą ideę powstania go właśnie w takiej formie. I te okopy właśnie nas bardzo mogą zmylić, bo tutaj nie ma mowy o naszej bohaterce, tutaj przedstawiamy historię pewnej osoby, pewnego mężczyzny, który jak się okazuje jest narzeczonym? To chyba dobre określenie naszej jednej z głównych postaci poza Moniką, czyli Pen, jej matki. I dopiero w późniejszym etapie samego komiksu to poczęcie, które ma miejsce, tu gdzie widzimy właśnie później naszą małą Monikę, poznajemy stopniowo jej historię, jej dzieciństwo, późniejsze elementy związane z tym, co się wydarzyło, jeżeli chodzi o jej matkę albo tą tajemnicę, którą to wszystko zostało owiane. Jej życie właśnie wśród różnych mężczyzn, a jednocześnie przeplatane dość niepokojącymi niekiedy i bym powiedział, no, w klimatach lekko ocierających się o horror oraz jakiś gatunek science fiction, wręcz bym powiedział historię. Ale to wszystko tworzy jedną konkretną całość. Owszem, czasami czujemy się zagubieni, czasami błądzimy i zastanawiamy się, czy aby na pewno my czytamy cały czas tą samą historię, czy tutaj Clowesa gdzieś nie poniosło i w ogóle zrobił z tego taki rozpierdziel, że nie wiemy, w którym miejscu się znajdujemy. Jego komiksy są charakterystyczne i właśnie często wymagają od nas dobrego skupienia oraz wyszukiwania pewnych elementów, niekiedy nawet smaczków oraz nawiązań, które gdzieś ja tam wyłapywałem. To jest świetne, to się czyta tak dobrze. Ja powiem wam szczerze, że po prostu to jest tak jak ja tu nawiążę do ostatniego jednego z komentarzy, gdzie nagrywałem materiał z panem Tomkiem Kołodziejczakiem, który opowiadał, jak stworzył branżę komiksową w Polsce. To jest osoba, której się słucha fenomenalnie i nawet gdyby on opowiadał o hodowli pomidorów w szklarniach, my też byśmy tego słuchali, bo ma po prostu w sobie taki dar. I to samo uważam, że jest w komiksach Daniela Clowesa. On jaką by nie opowiadał nam historię, nawet nie wiem, jakby była trudna i tak jak mówię, wymagała skupienia, bo tu naprawdę ono jest potrzebne, to to się czyta bardzo ładnie, bardzo przyjemnie, wręcz płynie samo w sobie i ja tutaj tak to odczułem. Czasem byłem zniesmaczony, czasem byłem zaskoczony, czasem zastanawiałem się, o co artyście w tym momencie chodziło, dlaczego to narysował i użył takich kolorów, a nie innych, bo zarówno scenariusz, jak i rysunki są jego dziełem. I jego komiksy właśnie charakteryzuje taka niesamowita zawsze paleta barw oraz ten jego charakterystyczny styl, który jest doceniany naprawdę wszędzie. Tutaj to dostajemy i ta historia, mimo że jest nieźle pokręcona, to pokazuje ten cały proces życia Moniki, cały proces jej też i sukcesów, ale jednocześnie upadków. Chęć poznania swojej przeszłości, zarówno jeżeli chodzi o ojca, jak i matkę, oraz tragedię, jakie przeżywa, kiedy musi się rozstać w przykrych okolicznościach ze swoimi innymi bliskimi. Kiedy zostaje sama, bo jest zmuszona do tego, albo pojawia się pewna możliwość wejścia do, bym powiedział, bardzo takiej surowej, wręcz troszeczkę chorobliwej sekty, która może jej pomóc odnaleźć najbliższe osoby. Tutaj to wszystko znajdujemy, tutaj to wszystko doświadczamy i naprawdę to jest niesamowite przeżycie. Ten komiks mnie zaskoczył i na obecną chwilę, kiedy ten koniec roku zbliża się nieubłagalnie, dla mnie to jest, już teraz wam mogę powiedzieć, top 3 komiksów Kultury Gniewu, jakie wydali w tym roku. Także no, nic tylko brać i czytać, bo to jest cholera dobre. Sam finał, kiedy wydawać by się mogło, że on będzie nieszczęśliwy, nie musi taki wcale być. I tutaj też, może to jest błędne określenie, ale ja na swój sposób uważam, że troszeczkę, to znaczy to nie jest przebijanie czwartej ściany. Ja nie będę wam pokazywał, co tam dalej jest, bo dodatków takowych nie doświadczamy, ale nie pokażę wam, nie chcę zdradzić, ale jest moment właśnie związany z tą historią, kiedy pojawia się pewne uczucie i pojawiają się pewne odpowiedzi, których my też jako czytelnicy szukaliśmy, ale na końcu jest w ogóle coś innego, coś trochę takiego, ja bym powiedział, oderwanego od rzeczywistości, z piekła do nieba. Mamy dwie możliwości, przynajmniej ja to tak widzę. Albo pójść do końca i otworzyć ostatnią stronę komiksu i przekonać się, co się wydarzy, albo po prostu tego nie zrobić.
i zostawić nieprzeczytanych 106, tylko 105 stron, dlatego że tak to się może de facto zakończyć i będzie to taki trochę happy end, ale możemy pójść dalej i zrobić coś nieprzewidzianego, coś, co nie musimy. Pytanie, czy chcemy. A czy wy chcecie nabyć ten komiks i go przeczytać? Myślę, że warto, że to jest wręcz pozycja obowiązkowa. Niesamowicie poprowadzona historia z pięknymi, barwnymi, wręcz bym powiedział szalonymi rysunkami, kolorami artysty, którego powiem szczerze, mocno pokochałem. I mogę się tutaj narazić, ale jest pewien tytuł, który doczekał się ekranizacji, który jest mega bardzo ceniony, uważany, przynajmniej tak spotkałem się niekiedy z opiniami, za najlepszy komiks tego artysty. Nie będę zdradzał tytułu, sami się domyślcie, ale dla mnie osobiście to właśnie Monica stała się najlepszym komiksem, jaki wydał ten zarówno scenarzysta, jak i rysownik. Więc Monica jest naprawdę the best. To jest takie mocne 9 na 10. Mnie ten komiks pozamiatał, mimo tego, że jest na swój sposób wymagający, pod tą niepozorną, małą ilością wydawać by się mogło stron, jest ogromna treść, która naprawdę zajmuje dużo czasu do przeczytania i przeanalizowania i myślę, że nikt się nie zawiedzie. Więc tak jak mówiłem, linki w opisie tego filmu gdzieś tutaj na dole. Możecie nabyć ten komiks, skomentujcie, polubcie, udostępnijcie, będzie mi bardzo miło. Nie zapominajcie też o tym, aby skorzystać z linków w opisie, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć ewentualnie, nawiązać współpracę, a także subskrypcja oraz dzwonek, aby być na bieżąco z tym, co publikuję. Tymczasem ja mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.